Stało już pewną tradycją tego miejsca. Ze mną dzisiaj są dwie wyjątkowe osoby i zaproszę na scenę Jarka Koziarę, artystę plastyka, dzisiaj występuje jako dyrektor festiwalu Land Art, i Wojtka Januszczyka, dyrektora technicznego, jak kazał się przedstawić. A na co dzień architekta i prezesa Fundacji Latająca Ryba,
To on jest latająca ryba.
Fundacji Krajobrazy, Fundacja Latająca Ryba, Fundacja Krajobrazy, organizatorzy 11. Land Art Festiwalu, który się odbywa w Siennicy Różanej, a ja nazywam się Agnieszka Poźniak, pracuję w Centrum Kultury w Siennicy Różanej i wspieraliśmy tą ekipę przez ostatni tydzień, a może trochę więcej, w organizacji tego wydarzenia.
Tak.
To który z panów zabierze najpierw głos?
No cóż, marzenia się spełniają. Tak naprawdę tutaj sprawcą tego wydarzenia w pewnym sensie zasadniczym jest ta pani, która napisała wniosek do KPO i ze względu na przyznane środki udało nam się zorganizować to przedsięwzięcie. Oczywiście były urzędy, które olały nas zupełnie, więc musimy sobie radzić jakoś sami, ale jak widać, dajemy radę. No i co? I te plany ciałem się stają i bardzo nam miło Państwa tutaj powitać. Cieszymy się bardzo na drugiej odsłonie LANDART Festiwalu, który odbył się w Siennicy Różanej. Pewnie dalej następne edycje popędzimy w świat, bujając się gdzieś po Lubelszczyźnie, tak jak to robimy już od lat kilkunastu. I co? Chcielibyśmy również podziękować gospodarzowi tego przybytku, panu dyrektorowi szkoły.
Pan Mirosław Jurkowski, nowy dyrektor zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego, taki trudny skrót. Gdzieś tam dzisiaj miał do nas dotrzeć, ale go nie widzę, być może pogoda zatrzymała. Szkoła, która nas bardzo mocno wsparła, bardzo dziękujemy, bo mogliśmy zawsze liczyć na pomoc. Dziękujemy również wójtowi gminy Siennica Różana, Leszkowi Proskurze. Dzisiaj reprezentuje go sekretarz Dariusz Turzyniecki. Obowiązki zawodowe nie pozwoliły być na tym koncercie, był wcześniej podczas wernisażu. Natomiast te dwie instytucje no, pomogły nam zorganizować to, co dzisiaj mogliśmy sfiniszować.
Nie olały nas tak jak inne.
Dokładnie. Ale
Nie będziemy wymieniać, które, ale wiedzą.
tych osób i instytucji było dużo, dużo więcej, bo to przedsięwzięcie wymagało naprawdę ogromnej logistyki, energii, pracy, bo ten efekt, który dzisiaj widzimy, no to już taki efekt końcowy, który jest bardzo miły, sympatyczny i te uściski, ukłony i brawa są bardzo miłe, ale przez ostatnie 10 dni pracowało w Siennicy Różanej 11 artystów, którzy przygotowali landartowe
Pracę.
prace. Dwóch, którzy dojechali do nas ze swoimi pracami. Razem 13 ekspozycji, które będzie można przez najbliższy miesiąc oglądać w przestrzeni publicznej.
Ale myślę, że chyba też podziękujemy, bo my tutaj na świeczniku świecimy, ale chyba podziękujemy też tym, którzy przez te ostatnie 10 dni Land Art Festival kojarzył im się z orką na ugorze, koniecznością pracy na minus 20 do 25 stopni w warunkach polowych i którzy dzielnie sekundowali i pomagali i dzięki którym dzisiaj tutaj się możemy spotkać.
Dziękujemy Sewerynowi, dziękujemy Kubie, dziękujemy Grzegorzowi i pewnie Piotrkowi.
Podziękuję też Piotrkowi, Ewelinie, Sylwii, Joli, Edycie, Igorowi, Justynie, ekipie z Centrum Kultury, którzy, Martynie, którzy tak jako te duchy gdzieś tam z drugiego rzędu dzielnie sekundowały.
Martynie.
A wysiłek był ogromny. Wysiłek był ogromny, bo naprawdę, szczególnie ta pogoda, chociaż w lecie też nie było lepiej, bo wtedy było plus 40, więc mamy taką rozpiętość, amplituda niebywała. Natomiast dzielnie tutaj w tych warunkach pogodowych, czy śnieg, czy deszcz, bo też mieliśmy i deszcz, tworzyli dla Państwa to wydarzenie, którego dzisiaj jesteśmy uczestnikami.
I jeszcze jakby ktoś nie wiedział, gdzie jest Siennica Różana, to gdzieś między Chile a Australią, bo zespół jest w trasie i właśnie wrócił z Chile, jest w Siennicy, a jedzie do Australii.
Także na mapie to właśnie w tej okolicy należy szukać Siennicy Różanej.
Teraz ja coś mogę? Dobrze. Jest bardzo międzynarodowo, bo też odwiedzili nas tutaj studenci z Uniwersytetu z Lanzhou w Chinach. Pokażcie się. Hello, where are you? China student, where are you? There. Przylecieli do nas z Chin na ten koncert specjalnie i na 2 lata studiów do Polski przy okazji. Więc ja też się bardzo cieszę, też bardzo wszystkim chciałem podziękować za organizatorom za tą naszą pracę dzielną i bardzo sensowną. I jeszcze na sam koniec chciałem tylko powiedzieć, że mam 5 dych, bo jakiś pan prosił, żeby mu sprzedać bilet, bo jeden mu nie jest potrzebny, jakby się mógł do mnie zgłosić, to chętnie o, jest, to właśnie. To ja panu oddam te 5 dych.
Czyli sprawy biznesowe załatwione. Ja jeszcze podziękuję naszym patronom medialnym, Radiu Bonton z Chełma, Supertygodniowi Chełmskiemu, Nowemu Tygodniowi, Radiu Lublin, które nas wspierało, Telewizji Lublin, Telewizji Kultura i
Telewizja, Kultura, Pismo.
Kraina Bugu.
Kraina Bugo, architektura i biznes.
Dziękujemy wszystkim, którzy zaangażowali się w to wydarzenie i dzięki którym Państwo się dowiedzieli o tym, że to wydarzenie się tutaj odbywa. I patrzę jeszcze, tak, i jeszcze chciałabym podziękować specjalne podziękowania dla niezawodnych druhów strażaków z OSP lokalnych. Bogdan Kargul, Marek Kapeluszny, Krzysztof Tajer, Konrad Mazurek, Tomek Zdunek. Dzielnie nie tylko pomagali przy landartach, ale również przy budowaniu scenografii. Bóg zapłać, dobrzy ludzie, bo dzięki temu mamy dzisiaj takie wydarzenie, a nie inne, a nie było łatwo.
I przede wszystkim dziękujemy naturze i opatrzności, że to wszystko się mogło wydarzyć w takich, a nie innych okolicznościach. Mieliśmy minus prawie 30 stopni, teraz mamy temperaturę dodatnią i w tej amplitudzie się poruszamy.
Minus 70. To tak rośnie.
Dziękujemy i życzymy miłego odbioru koncertu.
A wszystko dzięki KPO dla kultury.
Zapraszamy w lecie.
Ladies and gentlemen, please welcome to the stage the Tiger Lillies.
I had a friend in Soho, he drank the bottle dry. Had a friend in Soho, injecting in her thigh. Mattresses across the floor downstairs, played mahjong, crashing down the pieces. Played it all night long. Soho song, Soho song, Soho song. Collected rent from downstairs, they sold the Chinese smack. A knife to his face, ear to ear been slashed. Had a friend in Soho, sold herself by the hour. Her boyfriend played the clarinet sweet and sour. Soho song, Soho song, Soho song. And I had a friend in Soho who'd just done 8 long years, waiting up with razor blades to cut the ones he feared. Had a friend in Soho, sold himself for cash. He'd scream at his boyfriend as his skull he smashed. Soho song, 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 Soho song.